Wojan zaskakuje powrotem na swój główny, legendarny kanał po trzech latach przerwy i opowiem wam o wszystkim wokół tego. Rezi z własnym kursem do kupienia, przy tym dogryzając Frizowi, duże kontrowersje wokół najnowszego filmu Mafii trzy Friza, a na koniec mam dla was wiele więcej newsów ze świata, no i YouTube'a. Doceń widzu nowe newsy tak szybko i zostaw teraz łapkę w górę po więcej, a siedemset siedemdziesiąt siedem lajków i już za dwa dni dostaniecie nowy odcinek, więc naprawdę warto walnąć łapkę. No i subskrybuj ten kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się w internecie, a dzięki temu pomagasz w dobiciu do celu trzydziestu tysięcy subów, który chciałbym jeszcze w tym roku wbić. I umówmy się tak, na sto tysięcy prostuję włosy, także <laughs> będzie grubo. A zacznijmy sobie dzisiejsze newsy od dosyć przykrego tematu, bo na pewno nie raz już słyszeliście coś o aplikacji Google Maps. No jest ona raczej podstawową w telefonach, no i po prostu nawigacją, która często ratuje nas z różnych sytuacji. I jestem pewien, że każdy już chociaż raz kiedyś słyszał przykładowo ten głos.
Kieruj się na południe.
No i faktycznie jest to coś ikonicznego, bo pan, który udzielał głosu do całej nawigacji Google Maps, Jarosław Juszkiewicz, przez ostatnie piętnaście lat współpracował z Google. Jak teraz poinformował, ich współpraca się niestety zakończyła, ale z jakiego powodu? Pewnie zapytacie. No przyczyną tego nie jest nic innego jak sztuczna inteligencja. Bo jak wiadomo, A I dzisiaj potrafi zdziałać naprawdę wiele, a generowanie głosów A I to w zasadzie podstawowa funkcja i możliwość, która jest dostępna dla dosłownie każdego. Ale wracając jeszcze do wątku pana lektora, poinformował nas o tym w postaci filmiku, gdzie to po raz ostatni wypowiedział te nam dobrze znane zdania oraz oczywiście się pożegnał.
Chociaż nie. Kierujcie się także intuicją i sercem, bo tego jeszcze A I nie potrafi.
I jest to dla mnie mega dziwne, że Google zdecydowało się zamienić tak legendarną postać na po prostu A I, które jak ludzie opisują brzmi naprawdę fatalnie i ciężko się tego słucha. Totalnie dziwna decyzja, ale niestety no na takowe nie mamy wpływu. Kto wie, co będzie za niedługo i co jeszcze zdziała A I. I niestety to nie koniec dosyć przykrych informacji, jednak ta już jest w pewien sposób aktualnie, można powiedzieć, pozytywną, bo zakończyła się naprawdę pozytywnie. Mianowicie już wczoraj mogliście widzieć story, które to opublikował Książulo, czyli naprawdę popularny youtuber na swoim Instagramie, gdzie to można było zobaczyć, że przebywa on w szpitalu. No i na pewno wielu to zaniepokoiło, bo nie ma się co dziwić, nic wcześniej o tym nie wspominał, ani o problemach ze zdrowiem, ani o tym, że taki pobyt będzie odbywał. Jednak kilkanaście godzin później, już po operacji, dał nam znać, o co chodzi. Dziś w nocy miałem operację wycięcia wyrostka. Będę żył, ale chyba przez chwilę na innych zasadach. Prawdopodobnie czeka mnie mała rekonwalescencja na lekkostrawnej diecie, ale zobaczę, jak będę się goił i czuł. I nawet w tej naprawdę trudnej sytuacji pomyślał o swoich fanach i opublikował wcześniej zaplanowany film na swój kanał, dodając przy tym: z dobrych wieści to produkcja nowego dropu Muala dobiega końca. Przez sporą liczbę elementów do dopracowania proces nieco się wydłużył, ale będzie prima sort. P S jak nie będą karmić mnie tylko klejkami, to może nagram teścik szpitalnego żarcia. Widzimy się o osiemnastej.
Ja życzę tutaj na pewno dużo zdrówka dla samego książula. Sam byłem w szpitalu i wiem, jak to wygląda, sam wiem, jak tam się czułem, jednak na pewno wszystko będzie dobrze i też taką miejmy nadzieję. Jakiś czas temu opowiadałem wam o temacie kanału redakcji na czasie od Konopa, dokładniej kanału Wotum, i mianowicie wtedy chodziło o samego prowadzącego, który to całą redakcję zdecydował się opuścić wraz, można powiedzieć, z naprawdę dużym żalem do Mikołaja, bo mowa tutaj była o dużym niedocenieniu jego starań i pracy, co faktycznie no finalnie poskutkowało zakończeniu ich współpracy. Jednak teraz, jak się okazuje, sam kanał został wyzerowany, jak chodzi o wszystkie filmy i po prostu wszystko z niego zniknęło. Co jest dosyć dziwne, bo mimo wszystko, czy jest to potrzebne przy zmianie prowadzącego? No raczej ciężko na to pytanie odpowiedzieć, ale faktem jest to, że jak już dobiorą odpowiednią osobę na nową posadę prowadzącego, no to sam kanał ma wrócić wraz z nowymi materiałami. Jak to będzie wyglądało w praktyce, jak chodzi właśnie o tą nową osobę i zasięgi kanału, tego nie wiemy, ale na pewno dla nowego prowadzącego będzie to nie lada wyzwanie, bo musi zmagać się z opinią widzów tego kanału jeszcze gdy prowadzącym był Julian. Teraz coś odnośnie Buddy, bo zdecydowanie na jaw wychodzą totalnie zaskakujące informacje, które dla wielu w zasadzie mogą być nawet przekonujące do tego, że Budda jednak faktycznie w dużym stopniu, mówiąc krótko, leciał z nami w kulki. I nie chodzi tutaj o jakieś przestępstwa czy zarzuty, które w ostatnich dniach na pewno zostały mu postawione, bo chodzi tutaj dokładniej o całą historię Buddy i dzieciństwo, jego dalszą część życia, którą to przedstawiał jako naprawdę bardzo ciężką, no i na pewno w wielu oczach ludzi zyskał tym respekt. Mowa tutaj dokładniej o tym, że jeśli chodzi o rodzinę Buddy, no nie utrzymuje on kontaktu z nikim, co prawda, jak teraz według jego brata się okazuje, to nie oni zawinili, jak on opisywał, a on sam. Nigdy nie zostałem zaproszony przez Kamila na imprezy motoryzacyjne, w których brał udział. Napisał, dodaję. Kamil nie wykazał nigdy chęci, żeby zadbać o więzy rodzinne, a wręcz narobił mi problemów. Z rodziny sam zrezygnował, bo przypuszczam, że super sprzedawała się taka smutna historia. Nigdy mu nic złego nie zrobiłem i czekałem, aż on dojrzeje i mnie przeprosi. Także faktycznie, jeśli to prawda, co napisał sam brat Buddy, no to na pewno Budda w oczach ludzi ponownie straci naprawdę wiele, mimo że już naprawdę wiele stracił. Dodając ciekawą informację do tego tematu, dostaliśmy również oficjalną wiadomość od Kamila, pisaną na kartce, w której to dziękuję za wsparcie, no i prosi o wstrzymanie medialne z tą sprawą do jej wyjaśnienia. Także no naprawdę coraz ciekawsze informacje tutaj wychodzą na światło dzienne. Co ciekawe, no zobaczymy, jak będzie to wyglądało dalej. A jeśli chcesz, widzu, pojawić się tuż za mną na naszym ekranie, no to w komentarzach daj znać, co sądzisz o danym temacie omawianym w dzisiejszych newsach, no i wtedy dodatkowo przypnę ci serduszko, no i oczywiście będziesz miał szansę się tam pojawienia. Ja wylosuję kilka osób, które się tam pojawi w następnym odcinku, także zostaw lajka, subika, no i napisz w komentarzach, co sądzisz o danym temacie z dzisiejszych newsów. Trzeci sezon programu Mafia I R L od Friza już od samego początku wzbudza wiele emocji, jak i wyświetleń. I jak dotąd pierwsze trzy odcinki zostały odebrane naprawdę pozytywnie przez widzów Karoda, to już ten najnowszy odcinek okazał się dosyć, no, wyjątkowo porywający, zarówno za sprawą zadań, jak i fabularnych plot twistów. Widzowie narzekają przede wszystkim na Fausti, twierdząc, że jest najbardziej wkurzającą osobą w tym sezonie, a także zwrócili uwagę, że pozostali gracze byli naprawdę wyjątkowo niemili dla Naruciaka już od samych początków. Lecz to, co kontrowersji wywołało zdecydowanie najwięcej, to zadanie, w którym to gracze wjeżdżali w siebie rozpędzonymi samochodami. Co Naruciak skomentował: obudźcie mnie z tego Matrixa. Dla mnie to było już takie, chyba przekraczam granicę swojej wytrzymałości moralnej. Lecz mimo wszystko wziął w tym udział, bo jednak to jest ta gra, za którą to cisnął Friza jeszcze te kilka lat temu, co sam zresztą przyznał. Jednakże nie wszyscy w ten sposób na to zareagowali, bo Julita przykładowo no po prostu nie mogła się przełamać i wpadła w panikę, gdy to w tym samym czasie Friz cisnął z tego bekę, no i jak to ludzie opisują, zachowywał się jak małpa. Oczywiście również odwalając ironiczny cyrk na kółkach. Strasznie mi szkoda się zrobiło na Naruciaka, bo wszyscy na niego gadali i od razu skreślali, a nawet jak Posti był dla nich pewny, to tak nie robili. To jak naskoczyli na Adama, to było po prostu niemiłe i ogólnie odczułam takie wrażenie, że nikt go nie lubi, a przecież to fajny i śmieszny ziomek. Naruciak co ciągle mówił prawdę, a oni jadą go za każde słowo. Chyba wszyscy się zgodzimy, że Naruciakowi należą się przeprosiny. To również te najbardziej lajkowane komentarze widzów, także zdecydowanie passa samych pozytywnych ocen odnośnie Mafii trzy Friza już minęła, lecz kto wie, co będzie w następnym filmie, być może znów zmieni się to na pozytywne, jednakże no kontrowersja chyba już po prostu musiała tutaj wystąpić, no i było to wskazane. A jak już mowa o Frizie i kontrowersji, to zdecydowanie jego kurs Jak zostać numer jeden na YouTube utworzył jej wiele, no i nie odniósł zdecydowanie sukcesu jako projekt, bo miał informować o tym, jak to zrobić, a przedstawiał jedynie zaledwie backstage i historię całej ekipy. Lecz mimo tego sam Rezi, czyli równie legendarny twórca z piętnastoletnim YouTube'owym doświadczeniem, takowy kurs postanowił również stworzyć. Informował o tym jakiś czas temu zresztą na Twitterze, jednak teraz finalnie doszło to do skutku, o czym poinformował nas na swoim kanale w postaci filmu informacyjnego. Co ciekawe, sam tytuł ewidentnie wbija tutaj szpilkę w samego Friza. Szkolenie Reziego to nie kolejna biografia. No i faktycznie, jak zapowiada, nie ma być to żadna biografia ponownie, a pięćdziesiąt lekcji, które mają nauczyć kupujących kurs osób po prostu YouTube'a od samych podstaw do aż poziomu zarabiania z niego podobno dużych pieniędzy, albo po prostu robienia dobrych wyświetleń i dobrych liczb, i aby przełożyć dobry content również na dobre statystyki. Jak zostaliśmy poinformowani również na oficjalnej stronie samego kursu, koszt kursu to jak na ten moment w najniższej cenie trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych za sam pakiet online, a następnie z koszulką pięćset osiemdziesiąt dziewięć i tysiąc osiemdziesiąt dziewięć złotych za fizyczny certyfikat ukończenia samego kursu, t-shirt oraz bomberkę Thunder, no i oczywiście sam kurs. Także jak chodzi tutaj o ceny, są raczej dosyć ok, no bo wiadomo, sam kurs kosztuje trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych, także jeśli faktycznie jest to pięćdziesiąt lekcji i kilka rozdziałów, no to być może jest to coś, co warto byłoby zakupić. Kto wie, być może sam kupię, jeszcze się zastanawiam, ale dajcie znać, czy chcecie, abym właśnie to dla was przetestował. Być może nagle odmieni to mój kanał na lepsze. Kto wie, lecz ja staram się takowe kursy i mimo wszystko, no, brać z dystansem, bo logiczne jest to, że nie każdy, kto go kupi, odniesie, no, jakiś sukces na YouTubie i zostanie top jeden YouTuberem nagle, bo to jest raczej niemożliwe. Jednak czy komuś coś to da? No wiele osób powie, że i tak, i nie. Bo teoretycznie YouTube to jest coś, czego no nie da się nauczyć, jeśli nie masz samego swojego pomysłu, ale znowu da się czegoś nauczyć, jeśli chodzi o sprawy statystyczne, no i taktyki, aby te statystyki rosły. Także jak faktycznie będzie wyglądało to w praktyce, poinformuję was o tym oczywiście w newsach, więc zostaw suba z dzwonkiem, no i wtedy będziesz na bieżąco ze wszystkim, co tutaj wrzucam dla was, jeśli chodzi o newsy. Teraz dosyć zaskakujący temat odnośnie Wojana, bo postanowił on zrobić coś, co raczej zaskoczyło większość jego widzów. Mianowicie możecie nie wiedzieć, ale Wojan jeszcze przed tym, jak zaczął nagrywać Minecrafta na swoich pobocznych kanałach, nagrywał content I R L, którego to ja w zasadzie pamiętam go najbardziej. No i przede wszystkim wielu jego aktualnych widzów może nawet nie wiedzieć o istnieniu jego starego, jak i pierwszego kanału, ale jakże wielkiego, bo posiada ponad dwa miliony subskrypcji i jest jego głównym kanałem i ma po prostu nazwę Wojan. Najpopularniejsze filmy zresztą tam sięgają nawet siedmiu milionów wyświetleń, także no pokazuje to skalę i na jak wielką skalę sam kanał no rósł. No i Wojan jeszcze te kilka lat temu naprawdę mocno leciał z tym contentem z prawdziwego życia, lecz co dziwne, trzy lata temu postanowił od tego odejść i przejść jedynie na Minecrafta, na inne poboczne kanały, przez co ten kanał przez ostatnie ponad trzy lata od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku aż do teraz był totalnie nieaktywny i co z nim było, było dla nas również nieznane. Jednak teraz, jak się okazuje, powstała zapowiedź premiery filmu o nazwie Mój nowy dom za cztery miliony złotych. Także no nie dość, że jest to jego oficjalny powrót na ten legendarny kanał, to dodatkowo naprawdę z klasą, bo jednak nowych domów youtuberzy nie prezentują nam codziennie na YouTubie w postaci filmów. No jeszcze nie prezentują, bo może to się kiedyś zmieni. Ale no to pokazuje również to, jak duże korzyści musiał mu przynieść sam Minecraft, jeśli faktycznie zdecydował się zarezygnować z naprawdę przepotężnych zasięgów na tak wielkim kanale. I na ten moment nagrywania tego filmu jeszcze sama premiera się nie odbyła, ale postaram wam się dograć podsumowanie całego odcinka następnego dnia, gdy to już sam film będzie publiczny, także jeśli się uda, no to teraz macie dogrywkę. I tak już jesteśmy po premierze samego filmu powrotnego na głównym kanale Wojana. Co warto powiedzieć, sam dom, o którym mowa, wynajęli na rok, aby przetestować, jak wspólnie będzie im się mieszkać właśnie w takim miejscu. Dodatkowo to również z uwagi właśnie na powrót na ten kanał, także no naprawdę ciekawa sprawa. Oczywiście była to również oprowadzka po całym domu. Dom jest naprawdę spoko i w sumie nie wiem, co tutaj więcej powiedzieć. Był to raczej taki luźny, powrotny vlog, także no zapewne następne filmy będą trochę lepsze i może dla wielu ciekawsze, ale naprawdę spoko, że wrócił. I chyba to tyle z tego tematu. Także widzowie, z dzisiejszych newsów to by było na tyle. Zostaw lajka, suba, no i w komentarzach napisz również, co sądzicie o nowym tle za mną, bo w sumie trochę się pozmieniało. No i co? Widzimy się już za niedługo.